Chcemy opowiadać również o województwie, o tym, że nasze województwo jest fajne i będziemy zapraszać ludzi do, do nas.
Będziemy częściej na pewno mówili o tym, co robicie, gdzie jesteście podczas waszej wyprawy, bo zawsze w sobotę będziemy się z wami łączyli.
Świetnie, cieszymy się.
To już ustalone.
I wyruszyłam właśnie w taką samotną, trzymiesięczną podróż do, po Indiach. Oczywiście jak wysiadłam z samolotu, spotkałam się z zupełnie inną rzeczywistością. No na pierwszy rzut oka, no to wiadomo, Indie to jest brud i ogromna liczba ludzi, hałas, inny zapach, ale no z czasem, kiedy człowiek, prawda, przyzwyczai się już do tego życia, do tego otoczenia, no to zauważamy piękne barwy, smaki, wesołych ludzi. Po jakimś czasie Wojtek do mnie dołączył, nie wytrzymał, <laughs> tęsknota niestety przeważyła. Przyjechał, no i zakochał się też w Indiach. No i tak zaczęły się nasze podróże. Później była Tajlandia, Malezja, Singapur.
Powinniśmy sobie taką, takie myślenie o wyjeździe zacząć od bardzo ważnego stwierdzenia przed lustrem. Czy ja mam marzenia? Co jestem w stanie poświęcić, żeby te marzenia zrealizować? Czy jestem w stanie zaryzykować własne zdrowie? I więcej, czy jestem w stanie zaryzykować zdrowie własnych dzieci po to, żeby pokazać im świat, żeby zrealizować własne marzenie? I powiem szczerze, to była największa nasza rodzinna decyzja. Nie jesteśmy wariatami, tak? Ja jestem menadżerem największego hotelu w mieście, żona pracuje w urzędzie marszałkowskim. Zdajemy sobie sprawę z niebezpieczeństw, zdajemy sobie sprawę z tego, co możemy, co może nas na świecie spotkać, ale postanowiliśmy zaryzykować. I to jest pierwsza decyzja. Jeśli taką decyzję podejmiemy, idziemy dalej. Szukamy ludzi, którzy będą nam pomagali. Chcemy w każdym państwie, w którym będziemy, spotkać ludzi, na których będziemy mogli liczyć. O sympatycznych, otwartych ludzi, o takich jak ty, Tom. Znaczy spotykamy się z, takim, z taką wielką sympatią naszej decyzji. Pytałeś o urzędy. Czujemy się ambasadorami Torunia. Pan prezydent Zaleski dał nam patronat w naszej wyprawie. Rozmawiamy z Urzędem Marszałkowskim. Chcemy promować nie tylko Toruń, chcemy opowiadać również o województwie.
O Bydgoszczy.
Chcemy opowiadać, chcemy, no właśnie to chciałem powiedzieć. Chcemy opowiadać o Bydgoszczy również i o Toruniu, i o tym, że nasze województwo jest fajne i będziemy zapraszać ludzi do, do nas, żeby, żeby, żeby nas odwiedzali.
Słowem, jeżeli tak do tego podchodzicie, to liczycie na to, że wszystkie urzędy, instytucje też będą wam pomagały, tak?
Na to liczymy.
No i to dobrze, że można na to liczyć, czyli można, tak?
Można.
Okej, jeżeli ktoś planuje sobie taką wyprawę, to rzeczywiście może wtedy na to liczyć.
Meksyk. Mamy już kilka miast umówionych, gdzie, gdzie będziemy spotykać się, tak po cichu mogę powiedzieć, nawet z władzami, bo, bo tak się, tak się nam potoczyło, potoczyły ostatnie rozmowy, że dwóch panów prezydentów czeka na nas, żeby, żeby nas u siebie przywitać i ugościć. A ty masz jakieś marzenie?
Ja też marzę o podróżach, ale i też mam nawet już konkretne trasy wytyczone.
Świetnie, to co, przyjedziesz odwiedzić nas w jakimś kraju?
Może tak będzie, kto wie.
A czy ty polubiłeś stronę Łopaciński Świat na Facebooku?
Tak, ja polubiłem już!
Ojej! <laughs>
Jak mnie ostatnio, jak mnie ostatnio o to pytałeś, to mówię, o, jeszcze nie polubiłem i od razu zrobiłem to po programie.
Rodzina Łopacińskich wyrusza w świat. Będziemy co sobotę, jak już wyruszą w ten świat, łączyli się i rozmawiali o tym, gdzie są, co robią, co im się przydarzyło. Słowem o ich przygodach na trasie będziemy rozmawiali.
Jeszcze jest osiemdziesiąt dni dookoła świata, a mówimy to na antenie osiemdziesiąt osiem i osiem F M. <laughs>
Proszę. Mały Wojciechu, wpadaj częściej.